Grażyna, ja nie mogę wejść do klasy.
Mówiłam ci, żebyś tyle tych pączków nie żarła.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
Nie mogę wejść, bo jest zamknięta.
To ją otwórz kluczem, no Brygida, inaczej nie wejdziesz. To nie jest Hogwart, a wbrew twojej metryce ty nie jesteś jeszcze duchem.
No wyobraź sobie, że nie mam klucza.
No wyobraziłam sobie i co?
Grażyna, ja tu mam poważny problem.
Pokój psychologa jest na drugim piętrze, trzecie drzwi po lewej, w razie co proszę pytać woźną o drogę.
Grażyna, psycholog nie pomoże na zamkniętą klasę.
Nieprawda, Brygida, ja raz miałam zamkniętą klasę, jak mi psycholożka strzeliła terapię, to im się gęby do maturalnej nie zamykały.
Jeszcze raz, Grażynka, moja klasa zamknęła moją klasę od wewnątrz.
No i?
No a jak coś się stanie?
Ale nie panikuj, nie ma czego, krzywdy sobie nie zrobią, nie mają czym.
Przecież tam jest.
No co tam jest?
W sumie to nic.
No właśnie!
W takim razie muszę podziękować.
Ale nie ma za co.
Ale nie tobie, Grażyna, tylko dyrektorowi, że przez 20 lat mojej pracy nie kupił mi żadnej pomocy dydaktycznej.